Tydzień temu Real po zwycięstwie w klasyku, po zwycięstwie z Walencją przepotężny, wygrywa wszystko, ligę, Ligę Mistrzów, jest siła. Tydzień później taki malutki Dogo Realik, Xabi out, wszyscy out, Real przegrywa wszystko. <laughs> Jak to się szybko może w piłce zmienić, nie? Hola Madridistas, wy oglądacie kanał Realny Kibic, ja jestem Andrzej, zapraszam na dzisiejszy odcinek, a tematem dzisiejszego odcinka będzie... No właśnie, długo się zastanawiałem nad tym, jak ten odcinek ugryźć i stwierdziłem, że nie będzie to taka typowa analiza spotkania Realu Madryt z Rayo Vallecano, tylko taka analiza ogólna sytuacji, tego co się, co się w Realu teraz dzieje i takie troszeczkę wróżenie z fusów, co będzie dalej. Może przedstawię taki, wiecie, scenariusz trochę negatywny, scenariusz trochę pozytywny, tego, tego co się prawdopodobnie w najbliższej przyszłości wydarzy. I potraktujcie ten film troszeczkę jako takie uspokojenie <laughs> nerwów nieco, nie? Nad samym meczem z Rayo stwierdziłem, że nie będę się specjalnie rozwodził, bo nie ma za bardzo na czym. Ten mecz był tak nudny po prostu i zły w wykonaniu Realu, że wielkiej analizy według mnie tam tak naprawdę nie ma. Znaczy nie ma potrzeby na taką analizę, bo widziały gały, co się działo. Nie zrymowałem teraz, ale <laughs> wiecie, o co mi chodzi. Mogę powiedzieć może parę słów o, o, o piłkarzach, że dla mnie jedynym, albo w zasadzie, no tak, tak, jedynym takim piłkarzem, który wyróżnił się na plus, był Raul Asensio i w tym momencie tak naprawdę on zasługuje na pierwszy skład kosztem Deana Huijsena. Myślę, że się ze mną zgodzicie. Przy formie Deana, no, Raul Asensio wygląda na razie jak młody Bóg po prostu i jest podstawowym stoperem na ten moment. W tej formie na pewno. I Raul wczoraj był taką, taką małą świecącą gwiazdką <laughs> w tym bagnie. W pierwszej połowie, jeżeli chodzi o atak, to tam co, Vinicius cisnął i był chwalony przez komentatorów. I rzeczywiście on był jedynym piłkarzem, który potrafił w ogóle w jakikolwiek sposób stworzyć zagrożenie. Może nie jedynym, to zaraz powiem, ale rzeczywiście on cisnął mocno, dryblował, dużo wchodził w to pole karne, ale znowu nic z tego nie wynikało. Nie? Nic, nic, nic z tego nie było. Jego decyzyjność w polu karnym no, jest w tej chwili na dramatycznym poziomie i on autentycznie zaliczył regres do tego Viniciusa z początku kariery w Realu. Nie wiem, jak to się stało, ale tak jest. On wtedy wyglądał dokładnie tak samo. Jeżeli oglądaliście wtedy Real, to na pewno to pamiętacie.
Dryblował dużo, miał dużą taką łatwość wchodzenia w pole karne właśnie przy dryblowaniu rywala, stworzeniu jakiejś, jakiejś sytuacji, a potem ta decyzyjność w polu karnym to po prostu było, a co teraz, nie wiem! I puf, w trybuny albo w kosmos, albo gdziekolwiek, nie, tą piłę. I teraz to <laughs> wygląda tak samo, że on ma dużą łatwość w, w tych pojedynkach indywidualnych, fajnie wchodzi w to pole karne, ale zamiast odegrać tą piłkę do lepiej ustawionego kolegi, to on wchodzi w dryblingi z trzema rywalami. Notorycznie, nie? I taki obrazek mi się zapisał z tego spotkania w pierwszej połowie, kiedy składał się do strzału w polu karnym, po akcji chyba drużynowej nawet, i zamiast zostawić tą piłkę Ardzie, bo widział, że on, bo był odwrócony plecami do bramki, widział, że Arda nabiega na tą piłkę, to on decyduje się na jakiś taki strzał z półobrotu, na ślepo, nie wiedząc, co jest za nim tak naprawdę, taki ekwilibrystyczny, nieprzygotowany sposób zupełnie, a Arda nabiega na wprost na, na, na piłkę, nie wiem, ma pięć sześć metrów do bramki, to to jest, to jest wtedy no, brama, nie? sto procent prawie. Zwłaszcza, że Arda ma świetne wykończenie, a on mu tej, tej, tej piłki nie daje, zabiera ją spod nóg i, i wykonuje taki strzał nieprzygotowany i bramkarz broni. Przecież ty widzisz, że chłopak nadbiega, nie? Zostaw mu tą piłkę. On jest w zdecydowanie lepszej pozycji niż ty do oddania strzału. Więc ten Vinicius irytuje mnie coraz bardziej i ja wam powiem szczerze, że <laughs> znaczy wiecie o tym, jeżeli oglądacie moje, moje filmy, to wiecie o tym, jaki ja mam stosunek do Viniciusa i ja nie zmieniam zdania. Ja jestem w tym obozie, że on po sezonie powinien po prostu ten Real opuścić i to będzie z plusem dla obu stron. Po prostu. I Vinicius na tym zyska, tak, tak mi się wydaje. E, czy to będzie finansowa sprawa, czy to będzie sportowa, czy cokolwiek innego. Może gdzieś będzie wielkim liderem drużyny i, i na niego wszystko, wszystkie laury spadną. Okej, niech będzie, nie? I Real też na tym zyska, bo na ten moment Vinicius sportowo nie daje tyle, żeby, żeby go, żeby akceptować i tolerować wszystkie jego te złe, negatywne strony. Takie jest moje zdanie i ja jestem właśnie w tym obozie, że żegnamy Viniciusa po tym sezonie i próbujemy troszeczkę innego ustawienia. Powiem też jeszcze więcej o tym właśnie w tej analizie ogólnej e, sytuacji Realu Madryt, do czego za chwilkę przejdę, bo o samym meczu w zasadzie, w zasadzie nie będę się, tak jak mówię, rozwodził. Zagraliśmy fatalnie, w ataku bez pomysłu, no vibe Ancelottiego, no tak, <laughs> był, był żywy w tym meczu bardzo i, i oglądałem to mniej więcej właśnie z taką emocją jak niemal cały poprzedni sezon.
No, nic się tam wielkiego nie działo. Ale to Rayo też, musimy to nadmienić, no nie? Bo ten mecz mm, może być albo symptomem poważniejszej już choroby, albo takim nic nieznaczącym objawem, kaszelnięciem takim, no nie? Który nic nie znaczy tak naprawdę w dłuższej mecie, bo to Rayo jest rywalem strasznie niewygodnym, zwłaszcza u siebie. My wygraliśmy tam ostatni raz bodajże w dwudziestym pierwszym roku, jeden do zera. Ja mam taki, wiecie, w głowie obrazek z tych spotkań na Vallecas. Jeden taki zapamiętany w głowie po prostu i to zostanie już na zawsze, to ta bramka Cristiano Ronaldo piętką, nie? W tych czerwonych strojach, jak oni wtedy byli <laughs> wyjątkowo. I, i wtedy też, wiecie, to był potężny zespół, Cristiano i tak dalej, no, no, no genialny, genialny skład. I na Vallecas przyjeżdżają wielkie gwiazdy i ledwo wciskamy jeden zero i to po takiej, takiej bramce piętką w polu karnym, bardzo nietypowej. A tam też się nie dało nic wcisnąć im, więc to, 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 to Rayo jest strasznie niewygodnym rywalem i tam się gra, no, Realowi zawsze źle. I zresztą nie tylko Realowi, ale chociażby sama Barcelona, przypomnijmy sobie, nie? Jak, jakimś cudem ostatnio nie dostała tam potężnego klepu, tylko dzięki wyłącznie postawie Joana Garcii. Więc tam rzeczywiście gra się wszystkim no, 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 no mega ciężko i to należy też wziąć pod uwagę. Takie rzeczy też trzeba brać pod uwagę, że, że ten mecz wcale nie musi być właśnie symptomem takiej poważnej choroby, że to już jest koniec, po prostu dramat, pff, Armagedon, pff, meteor spadł na Bernabeu, wywalamy wszystkich. Także ja myślę, że nie. Myślę, że na spokojnie musimy do tego podejść i w zasadzie dobrze, że jest ta przerwa reprezentacyjna, bo i Xabi, i piłkarze będą mieli trochę czasu na poukładanie sobie tego, na uspokojenie się właśnie też i kibice <laughs> zresztą też będą mieli troszeczkę na to czasu, więc myślę, że tak jak ja tych przerw nie trawię reprezentacyjnych w ogóle i zawsze się wkurzam, że one są, tak tym razem przyjmuję je z takim okej, fajnie. <laughs> mamy, mamy akurat przerwę w idealnym momencie, jaki może być. Zobaczymy, może wypluję te słowa po przerwie, jak połowa chłopaków tfu przyjedzie kontuzjowana. Oby nie. Na razie, na razie w tym aspekcie nam się to udaje. Tfu, tfu. Słuchajcie, przejdźmy do takiej właśnie analizy Realu. Całości. Jako, tak, na razie, na razie podsumujmy to, co się do tej pory wydarzyło w tym sezonie i jak wygląda praca Xabiego i jak wygląda praca piłkarzy, bo to jest, możemy to traktować oddzielnie, a możemy też to wziąć do kupy razem. Nie? I można na to spojrzeć w ten sposób. Oddalmy sobie troszeczkę wykres i spójrzmy na to, jak sobie Xabi faktycznie w tym Realu radzi. I jeszcze tydzień temu ja sam zresztą <laughs> mówiłem o tym, że o, wreszcie ten Real jest potężny, nie tylko na papierze, wygrywamy z Barceloną, miażdżymy taką Walencję cztery do zera, dominujemy ją całkowicie, coś, co, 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 co za Carlo no, było mega sporadyczne.
Nie? A teraz, a teraz może powtarzalnie już to będzie wyglądało i ten Real może być mega, mega silny. No i tydzień później nasze nastroje, wiecie, z euforii spadły po prostu pff, w dół do, do bagniska niemalże marazmu. <laughs> I, I czy to jest uzasadnione? Słuchajcie, każdy zespół może mieć dołek. I Real ma w tej chwili dołek i zobaczcie, jak, jak te dołki potrafią szybko się pojawiać i szybko też znikać, bo taki też dołek można było mówić, że mamy po meczu z Atletico w derbach. Tragiczny mecz, dramatyczny. I wtedy też mogliśmy mówić o tym, że oj, Real jest w dołku, szybko się bardzo od niego odbił. I być może teraz po przerwie reprezentacyjnej też się szybko odbijemy. I powiem Wam, jak ja to widzę. Ja ogólnie widzę i powtarzam to już w wielu filmach, że poprawa gry jest bardzo widoczna za Xabiego Alonso. I wciąż mamy spore wpadki, to prawda. I nawet jeżeli weźmiemy ten nieszczęsny K M S pod uwagę, czego ja już staram się nie robić, no ale dobra, weźmy go pod uwagę, to nawet tam już ta gra lepiej <laughs> wyglądała od razu po wejściu Xabiego i skończyło się to taką bardzo sromotną porażką z P S G. Do tego półfinału raczej wszyscy twierdzili, o kurczę, Xabi fajnie robi robotę, jest coraz lepiej, jest coraz fajniej, fajnie, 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 puf, P S G. Zbiło wszystkich po prostu z tropu i nagle wszyscy się znowu zastanawiają, czy ten Xabi na pewno jest dobry, nie? Po dwóch tygodniach pracy z nimi. Okej, ale czas zaleczył rany. To był tylko początek, wstęp, lecimy znowu. Rozpoczyna się sezon, coraz lepiej, coraz fajniej, coraz fajniej, schodzimy, wchodzimy, dobrze, że Xabi robi robotę, Atletico, puf, spadamy. I znowu, czy Xabi się nadaje, czy to w ogóle jest dobry projekt, nie? W tej chwili mamy coś bardzo podobnego. Znowu się wspinaliśmy, wspinaliśmy, coraz lepiej, coraz lepiej. Od razu po dołku z Atletico przyszedł mecz z, z Barceloną, wygraliśmy go w dobrym stylu, a Xabi jest mistrz, nie? Potem pokonaliśmy Walencję, super, to idziemy już po wszystko. I oczywiście przychodzimy z Liverpoolem, słabiutki i to z Rayo teraz. Też mecz słabiutki, dwa mecze z rzędu nie strzelamy gola, dwa mecze z rzędu wyglądamy no źle. I teraz, czy my już od tej pory idziemy tylko w dół? Nie? Czy znowu zaliczymy takie mocne odbicie się? I wiecie co? Mi się wydaje, że bardzo dużo zależy tutaj od samej szatni, bo trener, Xabi w tym <laughs> wypadku oczywiście, ma ewidentnie jakiś pomysł na tą drużynę, natomiast to na ten moment wygląda tak, że to raz wychodzi, raz nie. I w niektórych meczach oni, no na myśli piłkarze oczywiście, realizują ten plan znakomicie. I mamy takie zwycięstwo z Walencją, mamy zwycięstwo z Barceloną, gdzie plan został zrealizowany na boisku. A potem przychodzi Liverpool i jesteśmy zaskoczeni. Czy jest to wina Xabiego? Też, na pewno. Oczywiście, że tak, bo na Liverpool źle się przygotował. Slot w tym momencie lepiej wykombinował taktykę na to spotkanie.
Z Rayo, no jak mówiłem, z Rayo zawsze się gra tam do dupy <laughs> na tym ich stadioniku i problemy są tam w zasadzie od zawsze, odkąd ja pamiętam i, i nigdy nie było tam łatwo. Więc jeżeli sobie to wszystko oddalimy, to ja myślę, że możemy być spokojni. Ale właśnie, sporo zależy od szatni. I co mam tutaj na myśli? Mimo tej wygranej z Barceloną, wiemy, co się działo z Viniciusem. Wiemy, jak wyglądało napięcie związane z tym jego zachowaniem. I potem mamy jakieś przecieki w mediach, że, że szatnia nie do końca kupuje tego Xabiego, że, że nie jest z nim zżyta. I wiecie, z przeciekami medialnymi jest tak, że dużo z tego to jest wyssane z palca gówno. Jezu, co za obrzydliwe porównanie. <laughs> Są banialuki najczęściej, ale ziarno prawdy w tym też się chowa. Nierzadko. I czasem tak jest, że jeżeli pojawia się ileś przecieków na temat danej rzeczy, no to gdzieś coś z tego jest zazwyczaj prawdą. Nie wszystko, ale pewne elementy, nie? Może jedna rzecz, może dwie rzeczy, ale coś z tego staje się w pewnym momencie prawdą, albo jest prawdą po prostu. I wydaje mi się, że tutaj, w tych przeciekach, że szatnia nie do końca jest z Xabim, jest to ziarno prawdy. I jak myślicie, <laughs> co jest tym ziarnem w tej szatni? Hmm? Kto najwięcej traci na przejęciu drużyny przez Xabiego? Dam wam pięć sekund na zastanowienie się. Brawo! Brawo! Nasz kochany Brazylijczyk. <laughs> Właśnie. Nasz kochany Brazylijczyk najwięcej tak naprawdę stracił, no nie? Na tej sytuacji, ale wciąż nie stracił wcale tak dużo, nie? Po prostu nie jest, nie ma tego statusu niepodważalnego, absolutnie niepodważalnego zawodnika, ale on i tak gra w pierwszym składzie większość meczy, więc te jego pretensje też są według mnie nieuzasadnione. No ale, ale widzicie, są. Wiemy, że, że Vini też nie jest piłkarzem yy, bardzo inteligentnym, powiem to w taki łagodny sposób, więc on chyba to widzi tak, że, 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 że nie wiem, że on będzie trochę sabotował tą pracę Xabiego. Hm. Trudno, trudno nie się odnieść do czegoś takiego, nie będąc blisko <laughs> szatni. To są wszystko... Ja też spekuluję, nie? Ja też trochę zmyślam, bo wcale nie muszę mieć racji przecież. Może to nie jest Vinicius, ale on tak naprawdę najwięcej na razie traci na tej współpracy, bo zobaczcie, tacy piłkarze jak Arda, jak Mbappe, jak Bellingham nawet, który dopiero co prawda wraca, ale on od razu staje się graczem pierwszego składu, nie?
Kto jeszcze? Valverde nie wierzę, żeby w ogóle jakiekolwiek, jakiekolwiek rzeczy wynosił z tej szatni i próbował coś destabilizować. To jest <laughs> dobry chłopak <laughs> po prostu. Kto jeszcze na tym traci? Co, Tchouaméni? Nie. Gra w pierwszym składzie. Mendy kontuzjowany. Fran nigdy nie był podstawowym zawodnikiem, żeby, żeby tracić na tym, że Carreras wchodzi i on gra prawie wszystko, nie? Kto? Trent? Ledwo wszedł do drużyny i też mi, mi się wydaje, że to jest młody chłopaczek. Kto, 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 kto ma w interesie, żeby, żeby tą szatnię, jeżeli już, to podburzać, nie? No właśnie, Brazylijczyk, ewentualnie ten drugi Brazylijczyk, który też no, stracił bardzo, nie? Na, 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 na odejściu Ancelottiego, bo wcześniej był no, no, non-stop grał w pierwszym składzie, a teraz no, jest rezerwowym. Więc gdybym ja miał obstawiać, że jeżeli w szatni są jakieś niesnaski i są, są próby destabilizacji jej, to ona wychodzi właśnie z tych Brazylijczyków. I jeszcze mamy kolejnego Brazylijczyka, czyli Endricka, który też bardzo dużo stracił i w tym momencie jest no, w hierarchii chyba dwudziestym czwartym albo dwudziestym piątym zawodnikiem w kadrze, nie? Jest na, na szarym, szarym końcu, więc ta grupa Brazylijczyków, a wiecie, to już widzieliśmy to w Realu Madryt, nie? Grupa Brazylijczyków była kiedyś, grupa Holendrów była kiedyś. Jak taka, taka, taka narodowościowa grupa się zbierze i się zgada, to rzeczywiście, rzeczywiście ta szatnia może zostać rozwalona przez coś takiego. Widzieliśmy to już, to nie jest, to nie jest nowość, nie? Ale wracając do tego, że ja się absolutnie mogę mylić i może to w ogóle nie być prawda i te wszystkie doniesienia medialne są jakąś bzdurą kompletną i w szatni jest wszystko git, tylko że ten mecz z Rayo i ta mowa ciała piłkarzy no nie potwierdza <laughs> tej teorii, że jest wszystko git. Widać, że coś u nich mentalnie teraz siadło i nie wiem, czy to jest kwestia właśnie po prostu porażki w Lidze Mistrzów z Liverpoolem. Ciężko by było, no nie? Że, że kurczę, jedna przegrana po świetnym, świetnym okresie i my już po prostu psychicznie siedliśmy. Ciężko w coś takiego uwierzyć. I okej, mecz z Liverpoolem nie był jakiś wybitny, <laughs> delikatnie to ujmując, ale nie był też, znaczy to nie dostaliśmy pięć zero na łeb, coś tam, coś tam nawet Real się starał grać. Oczywiście on został zdeklasowany przez Liverpool tak w ogólnym obrazie, no nie? Ale wiecie, to jest wciąż Liga Mistrzów, Anfield Road, Liverpool, topowa drużyna w Europie, jeden zero. Nie ma dramatu, nie? A oni na ten mecz z Rayo wychodzą tak, jak, tak jakbyśmy byli w jakimś kompletnym dołku. No chyba zwróciliście na to uwagę, nie? Jak oni, jak oni się w tym meczu zachowują, jak oni do siebie, się do siebie odzywają, jak Huijsen ma pretensje z Carrerasem, coś nie dogadują się, Asensio tam rzuca rękoma, miny, w ogóle Kylian przecież no, niemal anonimowy występ w tym meczu.
Może jakieś zmęczenie fizyczne teraz akurat wskoczyło na nich ostro i oni są wyczerpani. <laughs> Nie? Ale mowa, mowa ciała dla mnie piłkarzy trochę świadczy o tym, że coś tam się rzeczywiście może w szatni dziać i Alonso może mieć mały problem z tym, żeby to ogarnąć. I to jest, i to jest ten bardzo negatywny scenariusz, yy, spekulacyjny, znowu podkreślę, nie? To może być ten negatywny scenariusz, że szatnia się trochę rozpada u Hiszpana. I prowodyrem według mnie, jeżeli już, to są to właśnie Brazylijczycy. Prowodyrami. I czy piłkarze, bo już też widziałem takie opinie, czy piłkarze grają na zwolnienie trenera. No, no nie, <laughs> nie. No wiecie co, jeżeli ja bym miał obstawiać jakieś możliwe scenariusze tego, co się, co się dzieje, to granie przeciwko trenerowi ja ustawiam, wiecie, na samym końcu listy. Okej, możliwe, ale jeden procent <laughs> daję temu, nie? Nie, to zdecydowanie za wcześnie i, i jakby dlaczego mieliby to robić, nie? Zwłaszcza właśnie tacy piłkarze, którzy zyskali u Alonso. Po co? Nie? Tylko Brazylijczycy w tym momencie. Trójka Brazylijczyków ofensywnych ma teoretycznie z trenerem problem. Było coś z Valverde, ale tak jak mówię, Valverde jest tak oddanym człowiekiem klubu, że ja nigdy nie uwierzę w to, że on by coś próbował robić złego w tej szatni i próbować ją rozwalić. W to nie uwierzę. Ale Brazylijczycy? Tak, <laughs> jak najbardziej. Nie? I to jest właśnie ten negatywny scenariusz, że Xabi traci szatnię i jeżeli tak jest, w co ja osobiście nie wierzę, jeżeli tak jest, no to mamy duży problem. To się zgadzam. To to mamy duży problem i nie wiem, już taka totalna spekulacja, że okej, Xabi traci szatnię, za chwilkę odchodzi, bo kolejne jakieś porażki przychodzą, piłkarze <laughs> grają na to zwolnienie trenera. Okej, załóżmy już ten taki mega hipotetyczny scenariusz i znowu ściągamy jakiegoś trenera, cholera wie jakiego, i mamy znowu Galacticos, nie? Starsi kibice pewnie pamiętają, co się wtedy działo. Carlos Queiroz, jakiś Camacho, Luxemburgo, jeden wytrzymał miesiąc, drugi wytrzymał trzy miesiące, jeden wytrzymał pół roku. Zmiana, zmiana, kolejny trener, kolejny trener. Żaden tego nie był w stanie ogarnąć, bo szatnia już po prostu była tak rozpasana, że, że trzeba było zrobić reset, po prostu wcisnąć wielki reset i, i przeprogramować tą drużynę całkowicie. I doprowadziło to do dymisji Florentino Pereza, jego pierwszej kadencji, no nie? Taki się tam zrobił bałagan. Czy teraz jest taki bałagan? No nie, nie, nie jest, nie? Ale właśnie, przy założeniu tego turbo czarnego scenariusza, no to tak, to ta drużyna na jakiś dłuższy okres może być skończona. Nie? Jeżeli, jeżeli, jeżeli ta szatnia rzeczywiście już jest do tego stopnia rozpasana.
Ale ja w to nie wierzę. Żeby była jasność. Ja w to nie wierzę, to jest turboczarny scenariusz, jakiś taki, wiecie, z horroru <laughs> Realu Madryt. Za, zdecydowanie za wcześnie jest. Mamy, mam, mówimy o jednej porażce w ostatnim okresie, mówimy o jednej porażce, jednym remisie. Jesteśmy liderami w La Liga, w Lidze Mistrzów w pierwszej ósemce, tylko to się liczy tak naprawdę, nie liczy się pierwsze czy drugie miejsce w tabeli ligowej Ligi Mistrzów, tylko pierwsza ósemka, żeby nie grać tych baraży. I, i na razie to wszystko jest zgodnie z planem. Klasyk mamy wygrany w tym sezonie, więc, więc według mnie to jest po prostu dołek. I teraz ten pozytywny scenariusz tego wszystkiego to to, że właśnie zaliczamy fizyczno-mentalny dołek, który każda drużyna kiedyś ma. Każda. Rok temu ta wielka, wspaniała Barcelona Flicka, która wszystkich miała zmiażdżyć, ona też w tym jesiennym okresie miała mocny dołek. Też coś im siadło, przestali dobrze grać, przegrywali spotkania, remisowali i już wszyscy się łapali za głowę, ojej, Boga, co tu się dzieje, nie? Ja myślę, że możemy przechodzić coś takiego. I po drodze były te wpadki z Atletico, wcześniej P S G. Tak, jasne. Ale wiecie, wpadki też się będą zdarzać, poza tym Alonso jest świeżutko na stanowisku. I znowu powtórzę coś, co powtarzam w każdym niemal filmie. Dajmy mu pracować. <laughs> My kibice oczywiście decydujemy o tym, no nie, czy mu mamy dać, czy nie dać pracować, <laughs> ale dajmy mu pracować i oceniajmy go po zakończeniu sezonu. Niech przepracuje cały sezon od A do Z i na samym końcu przy tym Z zobaczymy, jaki jest wynik tego wszystkiego. A nawet jeżeli nie będzie zbyt dobrze, ale Alonso dostanie powiedzmy taką półwolną rękę, bo w Realu to nigdy trener nie będzie miał wolnej ręki całościowo, tylko taką półwolną rękę na zbudowanie swojej drużyny, czyli załóżmy, odchodzi Vinicius, no nie, ta czarna owca, dajmy na to, czy ja powiedziałem czarna? Policja. <laughs> Rasistowska policja, przepraszam. <laughs> Przepraszam. Afroamerykańska owca w, w tej szatni odchodzi, dajmy na to, nawet niech Rodrigo też odejdzie, Xabi Alonso ściągnie kilku, kilku yy, dodatkowych graczy, którzy będą bardziej pasowali pod jego taktykę, ustawi ten zespół i kto wie, czy ten drugi sezon wtedy na przykład nie wystrzeli w kosmos, nie? Przypomnę znowu sytuację Luisa Enrique w P S G i jak to wyglądało rok temu na początku sezonu. Nie? I gdzie się skończyło, w jakim, w jakim momencie oni byli na tym etapie, a gdzie skończyli. Także słuchajcie, ja bym, ja właśnie chciałem ten film jako, zrobić jako takie, e, takie uspokojenie, takie hopium, z angielskiego to, to takie, takie coś jest, czyli nadzieja.
Dajmy Xabiemu Alonso pracować i nie wydaje mi się, żeby ta szatnia się już rozpadała i że to już jest koniec. Real Madryt jest strasznie hiperboliczny. No nie, to też musimy, <laughs> musimy to przyznać, że jeżeli wygrywamy, to jesteśmy królami świata i, i po prostu niszczymy teraz, miażdżymy wszystkich. Wszystkich od razu, nie ma już rywali. Nie? Wchodzi na boisko tylko Real Madryt i wszystkich klepie, a jak przegrywamy, albo no gramy słabiej, bo gramy słabiej, nie będę tutaj w żaden sposób zakłamywał rzeczywistości, tak, te dwa mecze były bardzo słabe, ale jeżeli już gramy słabiej, no to to już jest koniec, zwalniamy wszystkich, Perez do dymisji, rozwiązujemy Real Madryt i, i, i zbieramy manatki i koniec. <laughs> Tak to troszeczkę w tym zespole wygląda i my też zostaliśmy mega rozpieszczeni w ostatnich dziesięciu latach nawet. Zostaliśmy mega rozpieszczeni tymi zwycięstwami w Lidze Mistrzów i nam się teraz wydaje, że Real po prostu musi za każdym razem wygrywać wszystko i przechodzić wszystkich jak, jak przez masło. Nie? Tak to nie wygląda i, i myślę, że przez wiele, wiele lat nie będzie drużyny, która powtórzy sukcesy Realu Madryt w ostatnim dziesięcioleciu. Przez wiele lat nie będzie takiej ekipy, która nawet obroni Ligę Mistrzów. Nie sądzę, nie sądzę, żeby w ogóle drużyna jakakolwiek się pojawiła w najbliższych latach, która będzie w stanie obronić Ligę Mistrzów, jak to Real robił dwukrotnie, a trzy Ligi Mistrzów wygrał. Potraktujcie ten film jako takie uspokojenie troszeczkę. Ja jestem spokojny, ja już wiele widziałem <laughs> wzlotów i upadków tego Realu Madryt i uwierzcie mi, że ta sytuacja nie jest niczym wyjątkowym ani niczym strasznym wręcz. Jest po prostu normalna. Naprawdę, normalna. Czekajmy. Ja myślę, że jak oni tam sobie troszeczkę uspokoją i posłuchają się też bardziej trenera, fizycznie im nieco forma też wzrośnie i wyjdziemy z dołka i znowu skoczymy na górkę, to powinno być ok. Nie? No, dobra. Dzięki za dotrwanie do samego końca przy tym dziwnym, takim specjalnym odcinku. Zostawcie oczywiście suba, lajka, jeżeli Wam się podobają moje materiały. Dzwoneczek zmiażdżcie, zostawcie w komentarzu Hala Madrid, jak dotrwaliście aż do, te, do tego momentu. Teraz przerwa reprezentacyjna. Nie obiecuję, ale spróbuję zrobić materiał w tej przerwie. Coś tam już zacząłem sobie pisać, to będzie taki bardziej scenariuszowy odcinek, yy, gdzie ja stoję, a nie siedzę, czyli poważnie. Nie? Spróbuję coś takiego zrobić, ale nie obiecuję. <laughs> No, słuchajcie, trzymajcie się. Wesołego jajka, Hala Madrid i do zobaczenia. Cześć.